Cześć Wam. Macie właśnie przerwę na wodę. Kontynuujemy z oddechami na uspokojenie się, na relaksacji, na skupienie się. To jest tak zwane pudełkowe oddychanie lub box breathing. Box, pudełko ma cztery strony i będziemy właśnie tak oddychać. Mamy wdech, zatrzymujemy się po wdechu, mamy wydech, później zatrzymujemy się po wydechu. Będziemy trzymać i oddychać w tym samym liczbę czasu, czyli po cztery sekundy na przykład. Będzie to tak wyglądać. Robicie głęboki wdech, wydech i zaczynamy. Wdychamy, wciągamy powietrze. jeden, dwa, trzy, cztery. Później trzymamy wdech. cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymamy powietrze na wydechu. jeden, dwa, trzy, cztery. Znowu wdech. jeden, dwa, trzy, cztery. Pauza, trzymamy oddech. trzy, dwa, jeden. Wydech. cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymamy. Wdech. I kontynuujemy tak kilka rund. Możecie zostać na cztery lub zwiększyć długość tych części. Im bardziej jesteście w teraźniejszości i spokojniejsi, to tym łatwiej będzie Wam to robić. Dzięki.